Wojewoda dolnośląski Jarosław Obremski wyjaśnia, skąd biorą się rozbieżności w podawanych informacjach oraz mówi o współpracy z Saksonią.
Szanowni Państwo, zbliżają się święta Wielkiej Nocy. Może jeszcze za wcześnie, żeby składać życzenia, ale takie jedno małe życzenie chciałbym sformułować. Próbujmy wszystkie oficjalne komunikaty, samorządowe, rządowe, oficjalny Facebook wojewody czytać z życzliwością i z dobrą wolą, z przekonaniem, że wszystkie te strony starają się Państwa poinformować i przelać swój optymizm, swoje obawy, podzielić się troskami, pokazać, co jest w tej chwili najważniejsze w walce z pandemią. Oczywiście jest też tak, że czasami, jak moi współpracownicy mnie informują, denerwuję się wpisami niektórych samorządów. Ale jestem przekonany, że także wtedy oni kierują się swoim przekonaniem o dobru wspólnym. Tak samo proszę czytać wszystkie komunikaty rządowe i komunikaty Urzędu Wojewódzkiego. Od jakiegoś czasu, chyba od 3 czy 4 tygodni, zamieszczamy mapkę z rozbiciem na powiaty, która informuje o ilości osób z koronawirusem właśnie w poszczególnych powiatach. Czasami zdarzają się rozbieżności między komunikatami Powiatowego Inspektora Sanitarnego a mapką. Często przyczyna tych rozbieżności jest dosyć prozaiczna, inne godziny raportowania, czy też, że w pierwszej fazie ten pacjent jest analizowany pod względem sanepidowskim w kilku miejscach naraz, ze względu na to, że gdzie indziej jest zameldowany, gdzie indziej mieszka, czy gdzie indziej pracuje. Później następuje korekta, która ma na celu ujednolicenie ilości przypadków koronawirusa, tak żeby jedna osoba nie była liczona dwu- czy trzykrotnie. Ale to, co jest w powiatach i to, co dociera do mnie, ma jedno źródło. To jest Wojewódzki Inspektorat Sanitarny, który te informacje otrzymuje ze swojego laboratorium i laboratoriów współpracujących z wojewódzkim sanepidem. Czytajmy wszystko w takim kontekście, że chcemy być dobrze poinformowani i nie ma nikt intencji wprowadzania Państwa w błąd. Chcę także Państwa poinformować o regularnych co tydzień moich rozmowach telefonicznych oczywiście z premierem Saksonii. Jest to czas, gdzie porównujemy naszą sytuację i w ilości osób zarażonych na naszym terytorium, jak i w jaki sposób nasi obywatele znoszą trudy kwarantanny. Oczywiście zawsze takim tematem rozmowy jest sytuacja zamkniętej granicy. Pan premier, ja oczywiście, że uważamy ten czas za trochę nienormalny, że tęsknimy już za czasem, kiedy granica znowu będzie otwarta i zdajemy sobie sprawę z tego, że dla wielu mieszkańców przygranicznych jest to bardzo duży kłopot związany z pozbawieniem ich możliwości zarobkowania. Więc marzy nam się i o tym rozmawiamy, żeby jak najszybciej przyszła ta nowa normalność, żeby granice znowu były otwarte. Rozmawiamy także o możliwości współpracy medycznej, o wymianie doświadczeń. Mam lada moment otrzymać pewną propozycję współpracy związaną z wymianą doświadczeń. Myślę, że z tego powodu, że jednak jeżeli patrzymy na liczbę zakażeń, Niemcy wyprzedzają nas około 2 tygodni, może być to dla nas bardzo pouczająca wiedza. Skądinąd myślę, że warto w tym miejscu, zbliżając się znowu do świąt Wielkiej Nocy, obawiając się oczywiście o to, co się będzie wydarzać w Polsce w najbliższym czasie, myśleć jednak i mieć empatię w stosunku do tych krajów naszej Europy, w których sytuacja jest dużo bardziej dramatyczna. Że może powinniśmy odczuwać przynajmniej w emocjach pewną solidarność z narodem włoskim, hiszpańskim, angielskim, francuskim i niemieckim. Te telefony, te rozmowy z premierem Saksonii myślę, że są próbą utrzymania tej naszej solidarności europejskiej w tym trudnym czasie.
Dzielenie się doświadczeniami może okazać się niezwykle pomocne w walce z koronawirusem. Echo24, Oliwia Stasiak.